Cześć! W tym filmie powiem Wam, jak zwolnić nie pięć, dziesięć, a nawet dwadzieścia, pięćdziesiąt czy sto gigabajtów pamięci na Waszym dysku. Mój dysk aktualnie ma dwieście trzynaście gigabajtów wolnej pamięci. DaVinci Resolve przechowuje Wasze dane w lokalizacji, którą podajecie. Możecie ją zobaczyć, klikając nasze ustawienia, Master Settings. Tutaj mamy podane Cache File Location. Mój folder nazywa się Cache Clip i znajduje się na dysku C w folderze dane, DaVinci Resolve dane. Tutaj DaVinci przechowuje wszystkie swoje pliki. Teraz, aby to zwolnić, musimy kliknąć Playback, Delete Render Cache i mamy do wyboru dwie opcje. All to usunie wszystkie pliki, którymi DaVinci się posługuje, ale nie bójcie się, nic się nie stanie z waszymi filmami. Albo tylko te, które są nieużywane, więc jeżeli pracujecie obecnie na jakimś projekcie, to usunie wszystkie z projektów, które nie są aktywne. Ja zawsze daję All. Tak, skasujmy i sprawdźmy, czy coś się zmieniło. W moim wypadku bardzo rzadko coś zmienia się na plus. Jak widzimy, w moim przypadku nic to nie dało, więc musimy wybrać drugą metodę usuwania tych plików. A więc zamykamy nasz DaVinci Resolve. Zapisał się, odświeżamy nasz komputer i wchodzimy do miejsca, w którym znajduje się nasz cache clip. Jak widzicie, jest tutaj. Nie usuwamy całego folderu, jedynie jego zawartość. I teraz opróżniamy nasz kosz. Jak widzimy, uzbierało się tego ponad dwadzieścia cztery gigabajty, a to jest tylko za jeden tydzień mojej pracy. Ostatnio było ponad sto giga. Ponownie sprawdzamy mój komputer i jak widzimy, mamy dwieście trzydzieści siedem gigabajtów, czyli faktycznie dwadzieścia cztery gigabajty zostały uwolnione. Dzięki za oglądanie w tym filmie to wszystko. Na razie, cześć!